Zaczynamy fazę główną E M E A Masters, ale na początek, jak poszło Forsaken w play-inach, na kogo Polacy zagrają w pierwszej rundzie i czym jest tak właściwie cały ten Swiss, jeśli ktoś jeszcze nie wie. Z tej strony Sowa i zapraszam na dzisiejszy odcinek. Zaczynamy od podsumowania zmagań Forsaken w fazie play-in, gdzie w pierwszym meczu przyszło im się mierzyć na F N Esports, czyli trzeci slot z Ligi Arabskiej. No i tak jak wam mówiłem w ostatnim odcinku, Liga Arabska dzieli się na dwie prędkości. Pierwsza, czyli G K Esports, top jeden team z ligi, który nie przegrał żadnej mapy przez cały split, oraz reszta drużyn, więc nie było co się martwić, no i miałem tutaj rację. Szybkie dwa zero dla Forsaken, a następnie przejście do meczu o wyjście z grupy na Rich Gang, czyli trzeci slot z N L C. No i tutaj, jak większość mogła się również domyślać, Forsaken dał sobie bez problemu radę, wygrywając mecz wynikiem trzy do jednego. Ta jedna mapa trochę głupio stracona. Cały zresztą ten mecz był podsumowany na Twitterze poprzez dramę, gdzie turecki dżungler z ekipy Rich Gang zaczął wyzywać Polaków. No, dostał oczywiście na co zasłużył, czyli po prostu wilczy bilet, nara, koniec sezonu, a Forsaken przeszło do fazy głównej. Mimo iż mieliśmy sporo Polaków w fazie play-in, to oprócz Forsaken udało się awansować tylko jeszcze jednemu, czyli Ibo. Razem z V V V wygrał swoją grupę. Jeśli chodzi o resztę spotkań, to nie ma tutaj żadnych zaskoczeń. Prócz Forsaken i V V V do fazy głównej awansował również Vitality B oraz Unicorns of Love, więc cóż nam pozostaje? Przejdźmy do main stage'a. A w main stage'u na dzień dobry otrzymujemy tak zwany system szwajcarski, Swiss Stage. No i pokrótce, dla osób, które nie spotkały się z nim wcześniej, chociaż był on już w zeszłym roku na E M E A Masters, czy też na Worldsach, mianowicie każda drużyna zaczyna powiedzmy z wynikiem zero do zera. Następnie wygrany gra z wygranym, czyli wyniki jeden zero grają z wynikami jeden zero, zero jeden z zero jeden i tak dalej, i tak dalej. W tym wypadku wyjście do playoffów zapewniają cztery wygrane, a odpadnięcie z całych zawodów cztery przegrane, czyli na przykład wynik cztery trzy playoffy, trzy cztery odpadnięcie. Każdy mecz jest w formie B O jeden prócz meczy o awans lub odpadnięcie. Więc na przykład, dajmy na to, mamy wynik trzy do jednego, mecz o wyjście do playoffów będzie B O trzy i tak samo jeden do trzech wynik, mecz o odpadnięcie również będzie B O trzy. Chyba wyjaśniłem to prosto. Jeśli chodzi o losowanie meczy pierwszej rundy, mieliśmy tutaj dwie zasady. Drużyna z koszyku pierwszego gra na drużynę z koszyku czwartego oraz drużyna z koszyku drugiego gra na drużynę z koszyku trzeciego. Dodatkowo nie możemy tutaj ujrzeć meczu drużyn z tego samego regionu, czyli na przykład trzeci slot z Hiszpanii będzie grał na drugi slot z Hiszpanii. No, jeśli chodzi o kolejne rundy, nie ma już takowych zasad, tak samo jak nie ma koszyków, jest kompletna losowość. Czy w takim razie Polacy mieli szczęście co do losowania? No i według mnie nie. Forsaken z racji tego, iż wychodziło z play-inów, musiał zmierzyć się na drużynę z koszyku pierwszego. Trafiło tam na Los Ratones, czyli zwycięzców poprzednich dwóch edycji E M E A Masters, a mogło trafić na przykład na drugi slot właśnie z N L C, czyli team bardzo słaby albo po prostu słaby, drugi slot z Niemiec.
No, tutaj pechowo. Co do samych meczy Polaków jeszcze przejdziemy później. F M S oraz Z ten, z racji tego, iż byli w koszyku trzecim, trafili na drużyny z koszyku drugiego i tutaj również raczej słabe losowanie. Otrzymali oni G K Esports, czyli właśnie wspomniane wcześniej top jeden Arabii oraz Misa Esports, czyli top jeden Turcji. No, rywale nie są z dolnej półki, a tutaj również mogli trafić drugi seed z Turcji, trzeci seed z Turcji, drugi seed z Arabii. No, mogło być gorzej, ale zdecydowanie mogło być też lepiej. No i dobrze, pozostało nam już tylko przedstawienie właśnie matchupów Polaków. Zaczynając od Forsaken, wspomniano już wcześniej Los Ratones naprzeciwko nich. Mecz bardzo trudny. Pamiętajmy również o tym, że to będzie B O jeden, więc to jest akurat na korzyść Polaków. Ale patrząc na historię scrimów, Forsaken na Los Ratones, było tam, nie wiem, jeden czternaście, dwa trzynaście, coś takiego w mapach, więc no, mam małe wymagania co do Forsaken. Mimo wszystko, nadal wierzę, że będą w stanie oni awansować. Czy będą w stanie oni wygrać ten mecz? Mam nadzieję, że tak, ale obawiam się, że Los Ratones może po prostu tutaj zapodać stompa. Samego Los Ratones myślę, że już nie trzeba nikomu przedstawiać. Wspomniani wcześniej dwukrotni zwycięzcy E M E A Masters w tym roku lecą po Golden Road Lig Regionalnych, ponieważ wygrali trzy razy split w N L C, dwa razy E M E A Masters, pozostało im już tylko i wyłącznie jedno E M E A Masters. Nie udało się to wcześniej nikomu, dlatego myślę, że będą naprawdę nabuzowani na zwycięstwo. I tak, Los Ratones zdarzało się już na poprzednich edycjach E M E A Masters po prostu tracić mapy, tracić mecze nawet, nie wychodzić z pierwszego miejsca z grupy, więc to plus to, że to jest B O jeden, daje Forsaken tak naprawdę jakiekolwiek szanse. Gdyby to była B O trójka, nie wierzyłbym kompletnie. W przypadku B O jeden daje takie osiemdziesiąt dwadzieścia dla Los Ratones. Następnie mecz F M S kontra Misa Esports. Jak wiadomo, na stole stała Misa, wiadomo co, wiadomo kogo. Tutaj no mecz raczej z tych ciężkich. Jeśli chodzi o sezon w Turcji, był to sezon dwóch drużyn, Misy Esports oraz Bushido Wildcats. Ostatecznie zwycięsko wychodzi Misa, wygrywając tam w finale bodajże trzy do dwóch. Kto tak naprawdę znajduje się w składzie Misy? Żebyśmy nakreślili, na kogo Polakom przyjdzie się mierzyć. Znajduje się tam Tongi. Tongi, czyli Koreańczyk, który w zeszłym sezonie grał, w zeszłym sezonie, w zeszłym roku grał w teamie Forsaken oraz Closer, zawodnik z Leca. Nie tylko, gdyż ostatnie pięć lat spędził on zarówno w Ameryce, jak i w Lecu. Mamy tam Golden Guardians, one hundred Thieves, K-Corp, Giant X, a w tym momencie właśnie Misa Esports. Sam Closer, odchodząc z Giant X z Leca, mówił, że potrzebuje on po prostu przerwy dla siebie, trochę czasu osobistego, gdyż naprawdę był długo poza domem. No i dlatego zdecydował się grać dla rodzimej organizacji, grając tak naprawdę z domu, a nie z Gaming House'u. Graczy F M S raczej nie trzeba nikomu przedstawiać. Frajgo, Rybson, Mrozku, Zamulek, Minematiek, ulubieńcy tłumów razem z Forsaken.
No i co ja mogę tutaj więcej powiedzieć? Mecz bardzo ciężki. Bardzo ciężki ze względu też na to, że F M S idzie ostatnio na scrimach raczej średnio. Chociaż okej, okay, grali ostatnio, widziałem na Los Ratones, bodajże wygrali chyba wynikiem trzy do dwóch, więc na przykład porównując to do wyników scrimów Forsaken, jest to naprawdę o wiele wyżej, ale też przeciwnik mam wrażenie, że jest może nie cięższy jak Los Ratones, jest na podobnym poziomie. Mimo wszystko, ponownie, jest to B O jeden, więc trochę premiuje to Polaków, którzy gdyby to była B O trójka, gdyby to była B O piątka, takiemu Mrozkowi mogłyby się zacząć kończyć czempiony, więc jestem tutaj bardziej pozytywnie nastawiony niżeli dla meczu Forsaken. Gdybym miał stawiać, dajemy tutaj takie sześćdziesiąt czterdzieści dla Misy, z tym, że tak jak mówię, nie zdziwi mnie tutaj żaden wynik. No i ostatni mecz Polaków, czyli Zero Tenacity na G K Esports. G K, o którym wcześniej już wspomniałem, że grają z Ligi Arabskiej, oczywiście pierwszy seed, i ta sławetna Liga Dwóch Prędkości, gdzie G K nie przegrało żadnej mapy przez cały split. Czy w takim razie Zero Tenacity powinno się ich bardzo obawiać? I tak, i nie. Może i nie przegrali oni żadnej mapy przez cały split, aczkolwiek pamiętajmy, że może być to trochę fake data. Ze względu na to, jak silna jest ta liga. No, F N Esports pokazało już, że no, nie są, nie są żadnym kontenderem, żeby walczyć na przykład właśnie na trzeci seed z Rift Legends. Czy w takim razie Zero Tenacity może sobie kompletnie odpuścić treningi, wejść bez problemu w tą B O jeden i ją wygrać? Też nie, bo pamiętajmy, że G K to team, który tak naprawdę jeździ co E M E A Masters i wychodzi z grupy, więc nie są to chłopcy do bicia. I tak, wszyscy doskonale wiemy, że Z ten uwielbia czołkować na E M E A Masters. W szczególności uwielbiają czołkować Jactroll i Woolite, którzy no, na poprzednich dwóch edycjach nie popisywali się zbytnio. Mimo wszystko uważam, że Z ten wygra ten mecz. Tak. Nie dałem F M S na to, że wygrają, nie dałem Forsaken na to, że wygrają, aczkolwiek tutaj wierzę w to, że Z ten się uda. pięćdziesiąt pięć do czterdziestu pięciu dla Z ten, ponieważ Polacy pokazali już w playoffach Rift Legends, że mimo słabego regular splitu, jak wrócił Jaca, zaczęli grać po prostu wybitnie, tracąc bodajże tylko dwie mapy w playoffach, nie, trzy mapy, przepraszam, bo jeszcze była warcząca, tam potknięcie z Zedem. Więc tak, według mnie Z ten wygrywa ten mecz i przechodzą do puli jeden zero, gdzie kompletnie nie wiemy, na kogo się zmierzą, kompletna losowość. Mam tylko nadzieję, że polskie zespoły w końcu będą miały szczęśliwe losowania, bo patrząc na poprzednie E M E A Masters, czy też te z zeszłego roku, zespoły z Rift Legends, czy wcześniej Ultraligi miały po prostu koszmarne losowania.
No okej, no Z ten dostawało teamy z Beneluxu i męczyło się z nimi po pięćdziesiąt minut, ale to już przemilczmy. Mógłbym tu jeszcze opowiadać po kolei każdy mecz z udziałem Polaków, ale ten odcinek trwałby z dwadzieścia pięć trzydzieści minut, więc nie ma to sensu. Ze swojej strony zaznaczę, że jednym z najciekawszych meczy z pierwszej rundy będzie mecz Los Heretics na Vitality B, czyli wicemistrzowie Hiszpanii na czwarty seed z Francji. No jednak Vitality B jest najmocniejszym teamem, powiedzmy, z tego czwartego koszyka, więc mimo iż jest to B O jeden, będzie to warto obejrzeć. Co jeszcze chciałbym powiedzieć o samym oglądaniu meczy? Zastanawiam się, jak tutaj fantasy, czyli powiedzmy Nervarien, zrobią z oglądaniem meczy F M S oraz Z ten, ponieważ grają oni o tej samej godzinie. No, czy może, nie wiem, zrobią dwie transmisje na Twitchu, na YouTubie, czy po prostu dwie transmisje na YouTubie, albo całkowicie odpuszczą i po prostu mecz Zero Tenacity będzie pokazywał tylko kanał Zero Tenacity. Tego nie wiem, ale wiem, że Polacy przyjdą kibicować polskim zespołom na E M E A Masters, bo mimo to, iż wszyscy mówią, że Liga is dead, po co w ogóle to oglądać, to liczby na koniec mniej więcej i tak się zgadzają. Dzięki za dzisiaj, nie zapomnij o łapie, subie, komentarzu, zostaw follow na Twitterze. Do następnego, yo!